Must defend the mountain passes.
Do you expect the Gauls to welcome him when he arrives? I suppose he will bring with him an army of elephants. Senator, I dare say that would be quite a feat, even for the great Hannibal Barca.
Cześć, to jest ja, Gaspi sto dziewiętnaście, witam was w kolejnym filmie z Rome dwa na modyfikacji Parabellum, gdzie jako Kartagina staramy się tak naprawdę chyba te fontanny, anuluj te fontanny. Wiem, że to będzie dużo hajsu, znaczy tak naprawdę prawie końcówka była, ale one zżerają nam jedzenie. Problem jest taki, że nie mamy w ogóle jedzenia, mimo że wszędzie no, robimy te zapasy żywności. Tutaj pięć tur czekamy, yy, tutaj mamy tutaj pięć tur kolejne, tu znowu sześć tur, tutaj będzie znowu siedem tur, um, będzie osiem tur do jedzenia. No jest taki problem, że to zżera nam jedzenie. Ma minus siedemnaście żarcia, jest yy, je, wiosna, może się coś naprawi na temat tego już w lecie.
How can I serve Carthage?
Uda mi się zobaczyć chociaż jakiś oddział, powiedzmy, generała.
I shall give them chaos.
Udało się i co? Teraz mają mniej, mają mniej ludzi, zajebiście. Okej, co powoduje, że ta armia czeka, bo za trzy tury zrobi się Skirmisher Camp, który daje minus trzy do żywności, ale trzeba go zrobić. I problem jest taki ogólnie z jedzeniem.
My lord.
Ponownie, bo wcześniej też był taki problem. Idziemy się naprawdę z Peli, wycofamy się do yy, Rodosu na ziemię Sparty, żeby uzupełnić sobie jednostki, bo tutaj możemy.
Baal Hamun be praised.
Fajne. <clears throat> Poczekam na tamtych, bo są doświadczeni, ja nie chcę tracić za bardzo hajsu na werbunek nowych jednostek najemników. dziewiętnaście tysięcy na turę, ja bym kolejną armię zwerbować, ale zwerbować kolejną armię, ale jak widzicie, nie mam możliwości tego zrobienia, bo i dlaczego? Yy, no. No tak. Dobra. Yy, myślę, że turę zrobimy, bo tak nie mamy na co wydać pieniędzy, bo wszystko nam zabiera jedzenie. Chyba że nawet te porty nie dawałyby czegoś jedzenia, bo to jest port handlowy, a handel daje jedzenie. Więc no, tą armię trzeba zniszczyć. Ja myślałem, że tą, to miasto przerodzimy sobie w jedną taką osadę rolniczą, ale jednak nie, bo po chuj. No, czy ja mogę tutaj... Ta, mogę, bo tutaj jest nasza ta. Czy ja mogę dać chleb i igrzyska? Czy to daje? Hajs. Daje mi siedem jedzenia, force labor.
Mm. siedem jedzenia, będę miał minus dziesięć wtedy i tak czy siak to nie naprawimy. Tutaj no to samo, byłoby minus czternaście, tak jak trzeba byłoby minus trzy. No dobra, już lepiej, ale no straciłbym dużo pieniędzy przez to, chociaż kurwa, wiecie co? Tu możemy to zrobić. Tu też to zróbmy. Za turę najwyżej zmienimy z powrotem, czy za kilka tur. Trzeba się tutaj, wiecie, <clears throat> dostosowywać do teoretycznie błędów. Kurwa, byłaby tam bitwa, zapomniałem o tym. Nie! Zapomniałem. Bitwę trzeba było zrobić. O! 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 Ale ciekawe. Ciekawie tutaj, panowie, kurwa. <clears throat> Niby ten, dobra, trzeba to szybko stoczyć, myślę. Coś dziwnie tutaj nawet pokazuje, żebyśmy mieli czterdzieści dwa procent. Na very high. Słonie tu są, ale ja mogę ich obrzucać. Ile mam otrzepników. Dobra, daj, nie chcę tego toczyć. No to zajebiście. Zabić. Wiem o tym, że tam by bitwa była i oni teraz się pewnie ruszą. Kurwa.
It is a terrible thing to spread war.
Nie, dzięki. Jak to tam wygląda? Ruszyli się czy nie ruszyli? Antypiratów. Ja wiem, że jedzenie... O, jest więcej jedzenia. Dobra, zajebiście. Ale ty masz level. Level up. Um... O, to się przyda. A nie, nie ruszyliście się zbytnio. No tak, bo byliście tego.
Ba'al Hamun be praised.
Zapotuj ich jeszcze raz.
Sabotage. A most excellent choice.
Nie udało się, dobra.
I don't know.
Teraz tak, tutaj. Jest to lepiej zrobione już z żarciem. Super. Mamy jedzenie. Uzupełniajcie się, tu też się uzupełniajcie.
At your command.
Tu cały czas niby plądrujecie. Gdzie oni są? A, bijcie się z nimi.
Tak, biliście się z nimi. A, zniszczyli. Tak? Jest to w informacjach? Aha. Okej. No tak, bo ja teraz tutaj zrobiłem te edykty, force label. Dobra, nie jest tak źle. Okej. Dobra, to w sumie tak czy siak ta armia musi iść tutaj.
Forth in the name of Carthage.
Czy cztery oddziały falangi. No, pięć brzmi optymalnie. Okej. Okej, żyjemy, żyjemy, żyjemy.
We fight for you.
Problem z jedzeniem. <clears throat> Jak w P R L-u. Okej. No to co, bitwę zrobimy chyba, nie? No i tutaj sytuacja jest kiepska.
My lord. Leave none alive!
Okej.
Ready for further orders. Baal Hamun be praised.
Wbijaj do miasta.
Do your duties, men.
Wiem, że to jest problem cały czas. Zróbmy tutaj myka. Cyk. Tu umieracie. Przecież jest jedzenie.
Ready for battle.
Jakiej paki? To jest jedzenie państwowe. Chyba że wy nie ma... A, wy nie macie jak tam dostać tego żarcia w sumie. To trzeba zdobyć to tak czy siak.
At your command. Laying siege to the settlement. We take this settlement for you, my lord.
Jak to wygląda na to? Kurwa, nie to. Plus zwycięstwo. Na razie poczekamy, poblegajmy to.
Laying siege to the settlement. Ready for orders. Baal Hamun demands sacrifice!
O, możemy w nocy zaatakować, ale to nic tam to nie będzie potrzebne. <clears throat> Mają przewagę liczebną. Tak, to było przywołanie krzesła. siedemdziesiąt procent na automacie. Eee, no cóż. Macie dużo szczepników, macie stari. Ja dobrze doświadczoną piechotę. I dobrze zostać na zasłonie. Jedziemy od was na plecy. Nie, będziemy musieli poczekać, aż ich kawaleria zostanie zniszczona przez naszą kawalerię. Albo się wbije w nas jak debil. <clears throat> Dobra. Zapisujemy. Nasz generał tutaj, Didos Faithful, generał y, Maharbal, będzie jechał na pełnej piździe. Najwyżej wymienimy potem tych.
Bo są już przestarzałe. Mamy lepszych oddziałów. Mamy lepsze oddziały. To. Jest pełna armia na pełną armię. Powinno być dobrze. Muszę nowe krzesło kupić. Albo wyłodzić na święta, bo to jest po prostu katorga z tym krzesłem tutaj. Patrz, teraz posłuchajcie tego. Nie było tego słychać, aż tak mam tą membranę. <clears throat> Ta membrana łapie tylko mój głos jak najbardziej. Ale kurwa katar. Czekajcie. <clears throat> Dobra. Ym... I łapie ten mój głos. I łapie też czasem... Ale fajna rzeka. Dobrze, że nie jesteśmy... Nie byli za tą rzeką. Dobra, ale ładna mapa jest. Szkoda, że nie mam artylerii. Kurwa, jak zawsze.
The gods are with us!
Jak byście się ustawili? Co tu jest?
My lord!
W sumie?
Swift and accurate!
Dobra, słonie chcę po jednej stronie mieć. To jest całą kawalerię.
We are at your command!
Libyan infantry!
Was trochę rozszerzymy.
Hoplites ready!
Hoplitów na flankach.
What are your orders? We await your orders!
Wy tu. Was poszerzymy jeszcze.
Missile! Waiting your command!
I have led many of you to victory before. If the gods be willing, I shall lead you to victory this day. Our foe is not unskilled, but they lack your discipline and my leadership. You know your work. Make ready!
Szkoda, że te przemowy są właśnie w takiej formie, a nie w takiej formie, jak to były w Medievalu na przykład, że, że tam była taka scenka na ten temat.
At the double!
Nadgonić resztę.
Marching order!
Dobra, przyspieszamy grę. Bo my ich jeszcze nie widzimy. Dobra, oddział zwiadowczy poślemy. Jak on tutaj pójdzie gdzieś.
To jest. Serio. O Boże, dobra. Kto się tutaj ustawił? Ale że serio? Ja pierdolę, dobra. O Boże. Eee, tutaj. Dobrze, moi drodzy, to ja do was wrócę, jak moje wojska się przemieszczą w miarę optymalną pozycję, bo bot stwierdził, że będzie kampił na rogu mapy, więc zaraz do was wracam. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy z powrotem. Wojska się już przemieściły mniej więcej na pozycję, jesteśmy coraz bliżej wroga. Tak powinna wyglądać ta bitwa, że my jesteśmy tak blisko siebie na początku, a nie, że on kurwa zniknął mi z pola widzenia gdzieś w pizdu. Teraz jak to podejść? Mogę po prostu zaszarżować od przodu. <clears throat> Czy mam jakieś kurwa gówno do rzucania? Nie, nie mają gówien do rzucania. Ej, to łatwiej. Nie, ci mają, nie, ci mają. Chyba że mają, ale nie widać. Oczywiście, że kurwa pewnie nie widać. Ale wiem, że generał ma coś do rzucania. Tak. Coś tam kurwa pierdol... Główienka do rzucenia. A on ma dużo oszczepników, gdzieś tutaj z tyłu pochowanych pewnie, więc trzeba podbiec szybko. <clears throat> Więc zrobimy tak. Bez generała. Tu. Biegiem.
Order! Orders! As you wish!
Kawaleria z drugiej strony i z tej strony. Tu mamy całą naszą kawalerię. Na razie czekamy, aż się ruszą. Ci oszczep... ci hoplici będą musieli uważać na flankach. Są. Chowali, byli schowani. Dobra. Teraz tak, cała piechota biega do przodu.
Hoplites! As you wish! Our orders at your Ready! At speed! Orders! Our orders! Noble fighters! We hunger for blood and battle!
Hoplites ready!
Noble horse!
Hoplites! Orders, my lord!
We await your orders! Riders,
Do tyłu.
Quick! Ready!
Hoplites!
Baal Hamun gives us strength! Charge!
Warriors eager for blood! Peltas! At speed!
Our orders!
Peltas!
My lord!
Baal Hamon's fury!
Mounted warrior! Our orders! Noble horse!
Hoplites ready!
Peltas! Blood for Carthage!
One of our units has used all its ammunition.
True!
Libyan infantry! Peltas!
Orders! Our orders!
Hoplites ready!
Orders, my lord!
Okej, walcz dalej.
One of our units has used all its ammunition.
Hoplites ready! For honor!
My lord!
Double time!
Tutaj.
Peltas!
Orders!
Charge!
Pomóc swoich.
Hoplites!
One of our units has used all its ammunition.
Gdzie jest generał?
Baal Hamun!
Nie, dobra, walczysz tu.
Orders, my lord!
Peltas!
Baal Hamun has blessed us!
My lord! Awaiting orders! Ready!
Forward!
Orders!
Riders advance!
Hoplites ready!
Okej.
Our orders!
Noble horse!
Awaiting orders!
Battle ready!
One of our units has used all its ammunition.
Ready!
Hoplites!
Ready! Our orders!
Forward!
Elephants at the ready! War elephants! Noble horse! Ready!
At the double!
Okej.
War elephants! Loose! We will darken the sky!
Hoplites!
Libyan infantry!
Reform! Hoplites ready!
Peltas!
Hoplites!
Baal Hamun!
We are at your command!
Scrappers ready!
Ready!
Elephants ready for battle!
Double time!
For honor! War elephants!
Hoplites ready!
Awaiting orders!
At the ready!
One of our units has used all its ammunition.
Tutaj. <clears throat>
Hoplites! Orders! Charge!
Orders! Elephants! Up engage!
Awaiting orders.
Noble horse!
Szarże.
Ready! Our orders!
Noble fighters! Melee fighters ready!
Baal Hamon has blessed us!
Orders! Forward! Our horses love blood!
The battle is turning in our favor.
Dobra. <clears throat> I piękna bitwa tutaj. Słonie robią robotę.
War elephants!
Peltas!
We await your orders. My lord! What are your orders?
Elephants at the ready!
Ready!
Taxi!
Kontynuuj. Wszystko wybić.
The gods are with us! Right, advance at speed! Hoplites ready! Mounted warriors!
Our orders!
Okej. Generał walczyć tam, uciek uciekają.
Of Carthage! Stand down! Forward!
My lord!
Naprzód do ataku jeszcze.
Engage! My orders!
Przyspieszać.
No tu ucieka czterech, dobra, już nieważne. Trzech ucieka, dobra, już nie trzeba. I z bitwy, zapisz powtórkę. Hiszpania. Zakończ bitwę. <clears throat> Dużo zabiły słonie, sam fakt, ale też bardzo dużo zabili nasi hoplici od pleców. Patrzcie, oni zabili po dwustu coś ludzi. Więc... Good job, good job. Do centrum trochę ciężko, trochę długo musiał wytrzymać, bo te jednostki libijskie musiały wytrzymać ten napór generała ciężkich jednostek hiszpańskich, ale udało, udało im się. Okej. <clears throat> Okay. Możemy teraz ruszyć tą armią, bo wybiliśmy dosłownie tą armię do zera. Możemy ruszyć naszą armią. Eee... Też było Friendly Fire widać. Że te Friendly Fire to jest dwudziestu ludzi. No to jak dwudziestu ludzi w te czy we w tą to jest naprawdę dużo. To jest jedna jakaś tam część oddziału. Serio przeżył?
At once! Kill the cowards! March! Ready for orders. On the move, my lord. For Carthage!
Zaraz dwóch. Udało się pięknie. Kupuj.
We fight for you, my lord.
Jest żarcie. Niby nie ma, ale jest. Dobra. Mm, przerób osadę. Przerób tego. To zbóż. I to zbóż. <clears throat> Dobra.
At your command.
Teraz wy. No dostęp jest do żarcia, co wy kurwa chcecie. No dobra, a na razie jest okej.
Ready? How can I serve?
Hiszpania coraz bardziej jest nasza. Będę musiał no teraz te środkowe pozabierać sobie. Na razie zobaczymy, jak to wygląda gdzieś indziej. Ale na chwilę obecną, ludziska, to jest wystarczająco długi odcinek. Ja się będę z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.